Wrotycz. Wrotycz roślina z bielicowatych, bardzo łatwo ją poznać, bo kwiaty to ma takie dość twardawe kulki, bez płatków. Z jednej łodygi wyrastają takie liście, które jak się rozetrze, mają bardzo ładny zapach. W terenie cenimy tą roślinę, ponieważ jest odstraszająca na różne insekty i bakterie, dlatego że w swoich liściach ma tujon, taką truciznę, która odstrasza szczególnie kleszcze i komary. A działa to tak, że zrywamy sobie liście, kwiaty, łodygi, całą można roślinę użyć. Zgniatamy to dobrze, rozcieramy, wtedy ona puszcza soki. Gdy puści już takie soki, to nacieramy sobie nogi, ręce i ten tujon, który jest zawarty w tym soku, będzie odstraszał i kleszcze, i komary. Ale uważajcie, nie nacierajcie tego na ranę, bo będzie was piekło. Dzięki, pozdrawiam.